Porozmawiajmy o roli samoopieki w naszym życiu i dlaczego tak wiele osób zapomina o tym, żeby dbać o siebie, żeby dbać o swoje potrzeby, tak po prostu. Zacznijmy od tego, że badania wyraźnie pokazują, że samoopieka sprzyja redukcji lęku, poprawia nasze samopoczucie, poprawia naszą wydajność osobistą i jest też takim czynnikiem chroniącym przed wszelkimi chorobami związanymi z chronicznym stresem, czyli mowa tutaj o chorobach serca, chorobach układu krążenia, cukrzycy itd., itd. Oprócz tego samoopieka sprzyja zachowaniu work-life balance, czyli tego życiowego balansu między życiem zawodowym a życiem prywatnym. W moim przypadku, kiedy tak wziąłem sobie do serca rzeczywiście tą samoopiekę i zacząłem regularnie ćwiczyć, zacząłem zdrowo się odżywiać, zacząłem dbać o swój sen, o moment tylko dla siebie, o moment relaksu związanego też z medytacją, z ćwiczeniami oddechowymi. Te wszystkie czynności sprawiły, że z czasem zacząłem naprawdę mieć więcej energii, zacząłem być lepszym pracownikiem, partnerem, zacząłem być lepszym członkiem mojej rodziny, ponieważ miałem zbudowane zasoby właśnie poprzez tą samoopiekę. I do tego Cię zachęcam. Zachęcam Cię do wdrażania różnych czynności, różnych działań, które będą sprawiać, że będziesz o siebie dbać na co dzień. Tylko teraz pytanie brzmi, skoro samoopieka jest tak ważna i tyle Ci może dać, dlaczego tego nie robimy? Dlaczego tak wiele osób o siebie nie dba? I o tym powiem w tym wideo. Stwierdzenie, że nie mam czasu i energii na to, żeby o siebie dbać, no bo mam przecież rodzinę na utrzymaniu, mam pracę, mam obowiązki domowe i jeszcze 1000 innych spraw na głowie. Problem w tym, że kiedy nie będziesz o siebie dbać, jeżeli nie znajdziesz czasu na to, żeby dbać tylko o siebie, odbije się to na twoim zdrowiu, na twoim samopoczuciu, na relacjach z twoimi najbliższymi. I kiedy o siebie dbasz, paradoksalnie możesz lepiej wykorzystywać swój czas i szybciej na przykład wykonywać różnego rodzaju obowiązki. Możesz być lepszym partnerem, możesz mieć więcej cierpliwości dla swoich dzieci. Kiedy, powiedzmy, wyznaczasz sobie, że co najmniej 2 godziny w tygodniu, powiedzmy w sobotę, spędzisz tylko i wyłącznie skupiając się na sobie, na swoich potrzebach. Że te 2 godziny będą dla ciebie, to jest czas na spacer, to jest czas na ciszę, to jest czas na medytację, to jest czas na zrobienie dla siebie czegoś miłego, czegoś przyjemnego.
I kiedy będziesz stosować taką zasadę w swoim życiu i uczynisz priorytetem samoopiekę, bardzo szybko zobaczysz tego efekty. Myślenie, że dbanie o siebie jest egoistyczne. To jest bardzo często spotykany problem, szczególnie u kobiet, które często też mają taką tendencję do samopoświęcenia, w którym liczy się tylko ktoś, a nie one same. Problem polega na tym, że kiedy nie dbasz o siebie, nie jesteś najlepszą wersją siebie. Powiedzmy, kiedy ja o siebie nie dbam, kiedy nie dbam o swój sen, o odpoczynek, o ruch, ja nie będę dobrym partnerem. Będę zgryźliwy, będę sfrustrowany. Nie będę też dobrze czuł się w towarzystwie osób, z którymi pracuję. Mowa tutaj o moich klientach. Nie będę taki efektywny dla nich, jak mógłbym być, gdybym o siebie dbał. Więc jak widzisz, to tak naprawdę jest przeciwieństwo egoizmu, dbanie o siebie. Zastanów się, czy w swoim życiu nie poświęcasz się zanadto dla innych, zapominając o swoich potrzebach. I pamiętaj o tym, że dbanie o siebie jest również dbaniem o innych. Kolejna przyczyna, brak wiedzy na temat tego, jak o siebie dbać. Bo jeżeli na przykład nigdy o siebie nie dbałeś, nigdy nie dbałeś o swoje potrzeby, to możesz nie wiedzieć po prostu, jak to robić. I ja myślę, że wówczas warto zacząć od rzeczy, które należałoby przestać robić, aby bardziej o siebie zadbać. Wiele osób tkwi w toksycznych relacjach. Wiele osób chodzi do pracy, której szczerze nienawidzi, która niszczy ich wewnętrznie i zewnętrznie. Wiele osób nadmiernie używa substancji psychoaktywnych, alkoholu, narkotyków. Są też osoby, które objadają się nadmiernie. Są to nawyki, które szkodzą twojemu zdrowiu, szkodzą twojemu dobrostanowi psychicznemu i warto by było zadbać o te rzeczy, wyeliminować pewne złe zwyczaje, aby zrobić ten pierwszy krok ku samoopiece. I do tego cię zachęcam, jeżeli masz te problemy w swoim życiu. Oczywiście samoopieka ma wiele wymiarów. Możesz dbać o swoje zdrowie pod względem diety, pod względem właśnie tego, jak się odżywiasz, ile ruchu masz w tygodniu i tak dalej, i tak dalej. Mowa też o sferze duchowej, czyli są to wszystkie te rzeczy związane z kontaktem z własnym wnętrzem, medytacja, psychoterapia, pisanie dziennika i tak dalej, i tak dalej. Opcji jest wiele. Czasami po prostu warto o siebie zadbać, czytając dobrą książkę, włączając serial na Netflixie i kładąc się na kanapie, mając święty spokój.
To tyle ode mnie w tym wideo. Pamiętaj, że masz niezbywalne prawo do dbania o siebie, do samoopieki. Nigdy o tym nie zapominaj. To tyle. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć.